No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym materiale z waszych epickich bitew. Z tej strony oczywiście Jan ci to jest Grzechu40 i dzisiaj mam wam do zaprezentowania, co prawda nie bitewkę rozegraną przez jednego z moich dumnych widzów prosiaczników, ale za to naprawdę spektakularną. To znaczy na WOT Replay zdarzają się wyniki lepsze od tego, co dzisiaj zobaczycie, ale mimo wszystko kształt, ogólny paradygmat tej bitwy. <laughs> Kiedy wy ujrzycie to, co się tutaj działo, naprawdę kopara wam opadnie, bo takich bitew często się nie spotyka. A bohaterem owej batalii, no jako się rzekło, będzie Churchill 3. Churchill 3, ktoś by powiedział, no co ty ciekawego chcesz powiedzieć o Churchillu 3? Toż to zwykła premka piątego tiera, no ale jednak jest to również swego rodzaju legenda świata World of Tanks, powiedzmy sobie szczerze, jest to tytuł, który swoje lata ma. A w tym tytule ów pojazd swoje lata ma i chociaż nie jest to zarabiaczka, no bo raczej niskie tiery, to trzeba przyznać, że jest to również czołg, który zasłynął, myślę po dziś dzień jeszcze słynie z tego, że idzie nim robić naprawdę diablo przyzwoite wyniki. I zanim jeszcze zasiądziemy do samej bitwy na poważnie, na porządnie, pozwólcie, że powiem wam o pancerzach owej konstrukcji. One są dosyć niestandardowe, a potem polecimy już z gameplayem. Z tego co wiemy, Churchill jak to Churchill, ciężkim czołgiem jest. Tak więc ogólnie no nie cierpi na nadmiary mobilności, może działko też nie ma jakiegoś wielkiego damage'u na strzał, ale za to ma ciekawe płyty pancerza, które w dzisiejszych czasach może już tak monstrualnego, spektakularnego znaczenia nie odgrywają, no ale pamiętam, że za starych, dobrych czasów, jak kiedyś to było, no to były również bitwy, że się potrafiło tym odbijać po 1500, po 2000 punktów damage'u, co na tych tierach nie jest takim hopej siupej, prawda? Dlaczego? Dlatego, że pancerze tutaj są fajne, tyle tylko, że nie są wszędzie, a dzisiaj, no dzisiaj myślę, że już to nie jest takie znakomite jak kiedyś, bo po pierwsze ludzie nauczyli się już po tych latach, gdzie należy w to strzelać, no gracze po prostu się uczą, tak? Druga kwestia jest taka, że no dzisiaj lata więcej golda, kiedyś w ogóle tego nie było, bardzo rzadko się zdarzało, że ktokolwiek sięgał po taką amunicję, więc i przebić było znacznie mniej. Ale dobrze, zajmijmy się przodem. Churchill, jaki jest, każdy widzi, no ma toporne płyty pancerza pochylone pod kątem 90 stopni do samego przeciwnika. Kamera się zablokowała, o, dobrze. No i co? Wieża, rzecz jasna, jest naszym weak spotem. Dawniej ludzie o tym nie wiedzieli, nie celowali w tą wieżę, naprawdę ludziska, mogę to przyznać ze stuprocentową szczerością. Natomiast dzisiaj, wiadomo, każdy stara się w tą wieżę walić. Ona i tak nie jest takim beznadziejnym papierem, ma 88 mm Pancerza, no ale to nie jest skontowane, więc na piątym tierze już powiedzmy, że to specjalnie wielkiego wyzwania dla dział przeciwnika nie stanowi. W dodatku mamy jeszcze nasadę działa, która tutaj jest, co ciekawe, słabsza od reszty wieży, bo ma zaledwie 76 mm, więc tą wieżę trzeba kitrać, co specjalnie łatwe nie jest. Natomiast korpus za to jest naprawdę bardzo sympatycznie opancerzony i tak naprawdę jest również podzielony na swego rodzaju podsektory, każdy z nich rządzi się własnymi prawami. Najgrubszą płytę pancerza macie tutaj. Tutaj to jest bardzo, bardzo przysadzista, fajna płyta, 176 mm pancerza, nawet pomimo tego faktu, że to nie jest skontowane do wroga. O, tutaj nawet widać, zobaczcie, tu macie jedną płytę, a tu jeszcze jest dodana druga, taka bardzo masywna płyta, no kurde, <laughs> od tego się dinga wszystko. I to zazwyczaj nawet kiedy sobie załaduje pociski goldowe, więc zdecydowanie robi to swoją robotę. Natomiast obok mamy już płytę troszeczkę inną, niby ten sam poziom, ale obok, no i to już swoje czyni. Sprawia to, że tutaj macie znacznie mniej, tam pamiętam chyba coś w okolicach 80 mm, macie jeszcze włazy i wizjery, one mają tak po 63 mm, to są weak spoty. Potem mamy skontowaną płytę i co ciekawe brzuszek, w który też w dawnych czasach bardzo obficie ludzie starali się strzelać i celować, co było błędne. To jest taki troszeczkę odwrócony pojazd, prawda? Zazwyczaj nasada działa jest twarda, tutaj jest miękka. Zazwyczaj brzuszki są miękkie, tutaj mamy Diablo twardy brzuszek, 120 mm pancerza. Ogólnie można by to było wszystko podsumować jako takie pancerze mieszane, które czasami będą w stanie coś odbić, czasami wpuścić, w zależności od tego, gdzie konkretnie trafi pocisk przeciwnika, ale jako że mamy te płyty nieskontowane, to możemy się sami kontować do wroga. I w momencie, kiedy staniemy sobie tak, to potem sukcesywnie te wartości podstawowe są buffowane i tak oto ta płyta, która teoretycznie była weak spotem i miała powiedzmy w okolicach tych 76-80 mm, po skontowaniu już zahacza nieomal o 100 mm, a to już jest całkiem sympatycznie. Tak więc trzeba się tym ruszać, trzeba się tym kręcić, trzeba stawać troszeczkę z pośluza, tak pod skosem do wroga, no i starać się kitrać tą wieżę, co specjalnie łatwe nie jest, bo no jednak mamy spamerskie działko, ale nie zmienia to tego faktu, że pancerze tego czołgu są naprawdę fajne i bardzo je pozytywnie będziecie odczuwać na polu walki. No chyba że spotkacie właśnie kogoś full gold załadowanego, ewentualnie gracza, który jest starym wygą, dojrzałym, domorosłym wilkiem i po prostu no nie jednego przeciwnika w tytule zjadł. Mobilność jaka jest, wszyscy widzimy, 28 km na godzinę nie jest za szczęśliwie, masa 40 ton, 374 konie mechaniczne, co daje nam stosunek mocy do masy rzędu niecałe 10 koni na tonę, tam powiedzmy 9,5, więc po prostu jest dosyć słabo. Tyle tylko, że mamy fajne działko i mamy ciekawe pancerze, co sprawia, że właśnie takie fajne wyniki zwykło się ugrywać tymi Churchillami. <laughs> Po pierwsze, przy dobrym wczytaniu można nierzadko jechać na wroga na hajla bajla przed siebie i go zaspamowywać naszymi pestkami. Po drugie, to jest bardzo dobra maszyna do fragowania. Ja osobiście uważam, no nie wiem jak teraz, może jeszcze jakaś lepsza by się znalazła, ale przez bardzo wiele lat moim subiektywnym zdaniem Churchill był w World of Tanks najlepszym czołgiem do fragowania w całym tytule growym. Nawet mnie, chociaż nie jestem jakimś epickim graczem, zdarzały się bitwy i to wielokrotnie rozegrane tym czołgiem, gdzie robiłem po 9 fragów. Kilka razy zahaczyłem prawie o dychę, no ale mimo wszystko Serb nie dał, no nie udało się. Tak czy inaczej, bardzo spamerskie działo w połączeniu z tym, że tutaj bitwy ugrywa się dosyć szybko na tych tierach, owocuje tym, że naprawdę tych fragów jesteście w stanie sporo robić. No cóż, pan jako że ma mocną maszynę, strasznie mocno przyszarżował w tej batalii, nawet troszeczkę zbyt mocno. Gdyby miał więcej pecha, no to myślę, że już by padł, ostrzelany przez nadmiar pojazdów wroga, ale tak się nie stało. I patrzcie na to, patrzcie na tą akcję. <laughs> Coś niesłychanego, fikołka gościu zrobił, normalnie przeturlał się <laughs> jeszcze pod wodą. No musiałem wam to pokazać, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem, jaki to był w ogóle fart. Na początku wjazd na wroga, odbieranie hapeków poprzez, no nie wiem, takie ciemierzenie, taki swego rodzaju taran, następnie fikołek pod wodą i wyjazd spod powierzchni rzeki. Coś niesłychanego, nie często się takie akcje zdarzają w tym tytule. Tak czy inaczej, kontynuując, widzicie, pan bardzo agresywnie gra, cały czas jest z przodu, totalnie odizolowany od swojej drużyny, nie boi się, aktywnie wyjeżdża na tych przeciwników. Okej, może za dużo tego odbitego damage'u nie było, no bo dzisiaj to tak jak mówię, no jak już gracze grają na goldzie, to już może te pancerze takie świetne nie są, ale nie zmienia to faktu, że no spamerskie działko i to po prostu robi swoją robotę. Patrzcie, jak szybko jesteście w stanie doić przeciwnika, zanim on sobie załaduje, wy jesteście w stanie po dwa, po trzy pociski wystrzelić w jego stronę i to rzeczywiście się czuje. Co jeszcze ciekawego można powiedzieć? Hapeki. Z perspektywy punktów zdrowia też jest całkiem fajnie. Mamy 920 hapeków na start. Przy odpowiednich modułach to jeszcze można dopompować. Tutaj pan ma na przykład 1000 health pointsów. To jest dużo. To jest jedna z górnych wartości na tych tierach, więc również fajnie, również nas to zachęca do aktywnego gameplayu. No i do tego, rzecz jasna, mamy działko, które jest potężną zaletą. Dlaczego? No teoretycznie to jest takie ugryzienie komara. Walimy zaledwie za 75 punktów damage'u każdym strzałem, to jest mało. Czasami wrogowie nawet nie zwracają na nas uwagi, bo to są takie podgryzania, prawda? Ale z drugiej strony Strzelamy bardzo spamersko, wypluwamy 26 pocisków na każdą minutę, potwornie dużo. Mamy 110 mm peny na zwykłej pestce, na pocisku goldowym astronomiczne 180 mm peny. To jest właśnie ciekawe, bo zazwyczaj te premki owych tierów, które idą w pancerze, mają słabą penę. W przypadku Churchilla ta pena jest lepsza i jeżeli załadujecie sobie golda, to praktycznie robicie co chcecie. No, ciężko jest znaleźć takiego przeciwnika, od którego będziecie się odbijać, tym bardziej biorąc pod uwagę ten solidny fakt, że Churchill 3 ma preferencyjny matchmaking. Tutaj was wczyta na piątki, ewentualnie na szóstki, no ale nigdy wyżej, prawda? I myślę, to jest ogromna, ogromna zaleta, którą to zaletą w dzisiejszych czasach niewiele pojazdów jest się w stanie poszczycić. O tym trzeba wspominać i to jest warte uwagi. I to w połączeniu z tą ogromną peną stanowi fakt, że to jest czołg, którym zawsze możecie coś zrobić. Nigdy nie będzie w bitwie tak, że budzicie się w sytuacji bezradności, prawda? Wyjeżdża na was coś bardzo opancerzonego, nie jesteście w stanie zrobić nic. Tutaj na przykład walczyliśmy przeciwko Oikowi szóstego tiera, bardzo dobrze opancerzona kobyła. Pokonaliśmy go od przodu, nawet nie musieliśmy nic objeżdżać, nie nic. Wystarczył, prawda, paluszek na gold, no i tyle. I samo się robi. Do tego wady konstrukcji, czyli czas skupiania 2,29 sekundy, to jest dużo, przynajmniej przy tak spamerskim dziale, więc odpowiednie będą tutaj moduły do zawężania celownika, celność 0,46, przepraszam, 0,43. Też taka idealna nie jest, więc to wszystko nas po prostu nakłania do tego, żebyśmy walczyli na bliski dystans, bo jeżeli walczymy na bliski dystans, ta celność nie odgrywa tak wielkiego znaczenia, a i przy okazji czas skupiania. Więc no close combat, prawda? Jedziemy do zwarcia z przeciwnikiem. Do tego mamy 170 pocisków w naszym magazynie, to jest potwornie dużo, więc amunicji nigdy nie stracimy, nigdy nie wystrzelamy, dlatego też można czasami pruć w kierunku wroga, nawet kiedy te strzały są absolutnie nijak niepewne. Depresja minus 6 stopni, elewacja plus 12. Nie jest to idealnie, ale też pozwala nam nawiązywać jako taką walkę z przeciwnikiem. Powiedzmy, że te minus 6 to nie jest też okropnie źle. Co jeszcze do tego wszystkiego można powiedzieć? No powiedziałbym, że to zasadniczo tyle, jeżeli chodzi o ogólny konterfekt owej konstrukcji. Sami widzicie, że jawi nam się ostateczny rozrachunek pojazdu ciekawego, dobrego, specyficznego. Nie każdy odnajdzie się w rozgrywkach prowadzonych Churchillem 3, no bo to jest dosyć wolne, ale mimo wszystko naprawdę idzie tym robić znamienite wyniki. Nie zawsze trzeba mieć szczęście, tak jak tutaj. No w tej bitwie sporo tego szczęścia było, no ale jednak akcja, kiedy gościu się po prostu turla pod wodą, <laughs> wykąpał się od spodu, coś niesłychanego.
Musiałem wam to pokazać i również chciałem wam pokazać tą bitwę ze względu na to, co tutaj widzimy, to o czym już nadmieniałem wcześniej, czyli po prostu dobry pojazd do fragowania w tej dosyć szybkiej bitwie, bo ile minęło? No tak 7,5 minuty batalii. Nie, to no nie była specjalnie długa batalia, już potrafiliśmy zrobić 9 fragów. Łatwo jesteście w stanie dobijać przeciwników, bo bardzo często macie pocisk w lufie i sami możecie wybierać moment, kiedy strzelić we wroga. Kiedy widzicie, że wróg jest na ogryzku, załóżmy jest przed ogryzkiem, poczekacie jeszcze tą sekundkę, widzicie, już jest na ogryzku, możecie go wtedy dokończyć, wydoić, wyjeżdża kolejny, od razu macie załadowaną pestkę już na niego, więc można powiedzieć, to jest taki Terminator, który wolno, ślamazarnie jedzie w kierunku swoich celów, ale mimo wszystko jak już dojedzie, no to zamiata, no i zdecydowanie przyjemnie się tym gra. A teraz przejdźmy do podsumowania. Wpadła nam odznaka mistrzowska 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 medali. Słuchajcie, naprawdę dużo. Była to chwalebna wiktoria, 170 tysięcy kredytów zarobionych na brudno. Zaraz zobaczymy, ile na czysto, bo troszeczkę tego golda tutaj leciało. 9214 punktów expa. Sporo pestek wystrzelanych w kierunku naszych wrogów. Zobaczcie, na przykład Panzer czwórka przytulił aż 5 strzałów. Na przykład Churchill 3 wroga aż 9 pestek, OIK 4 pestki, Excelsior 9 pocisków. Widać szybkostrzelność owej konstrukcji, czyż nie? Jeżeli chodzi o ustosunkowanie do drużyny, znakomita batalia, niesłychana rzecz, 3251 punktów damage'u wklepanych naszym przeciwnikom, 9 fragów, 2,5, ponad 2,5 tysiąca punktów bazowego expa. Nieporównywalne względem jakichkolwiek innych pojazdów w drużynie naszej albo przeciwnej, niesłychane rzeczy. No i oczywiście podsumowanie, zobaczcie pewną ważną rzecz. 63 pestki były wystrzelane podczas bitwy, która no nie trwała jakoś potwornie długo, więc spójrzcie, jaka to jest maszynka do tracenia mamony w momencie, kiedy walicie z golda. I do tego właśnie chciałem się ustosunkować. Niby teoretycznie potężny zarobek, bo i wynik, no bardzo sprawiedliwy, bardzo zacny, znamienity, ale ostatecznie wychodzimy na minus, pomimo posiadania konta premium. Dlatego też, jeżeli miałbym podsumować Churchilla w dzisiejszych czasach w grze, z pewnością już taki OP jak kiedyś nie jest, dlatego że sam czołg może i specjalnie się nie zmienił, ale realia tytułu się zmieniły, prawda? Gracze się zmienili.
Pociski, z których do nas strzelają, się zmieniły, więc to zdecydowanie pozwala stwierdzić, że to już będzie swego rodzaju cień dawnej świetności konstrukcji, ale nie zmienia to faktu, że cały czas po dziś dzień Churchill 3 moim subiektywnym zdaniem jest po prostu wart uwagi i grywa się nim przyjemnie i czasami można naprawdę fajne wyniki ugrywać, może już nie odbijamy tyle co kiedyś, no ale za to spamerskie działko, które bez przerwy podgryza przeciwnika, robi swoją robotę, dzięki czemu właśnie tak jak mówiłem, fragowanie znakomicie wychodzi w przypadku owej konstrukcji. Natomiast do zarobków rzecz jasna polecić się tego nie da. To jest albo pojazd, którym wychodzicie tak mniej więcej na równo, albo pod kreską. No bo jeżeli chcecie nim rzeczywiście robić fajne wyniki, no to niestety od czasu do czasu ta łapka na pociski goldowe polecieć musi, a jak już poleci, no to bywa różnie. Jesteście w stanie wyjść po minus 40, minus 60 tysięcy kredytów na bitwę. Różnie się zdarza, każda bitwa będzie inna, ale raczej do zarobków tego polecić nie mogę. Jestem ciekaw natomiast waszego zdania, jak wy w dzisiejszym World of Tanks oceniacie Churchilla 3, czy może gracie cały czas tą konstrukcją, a może już ją wsadziliście gdzieś na drugi koniec garażu, wiecie, w jakiś nieodwiedzany, zakurzony zaułek i czy wam się cały czas ową konstrukcją gra przyjemnie? To mnie intryguje. Ocencie też również tą akcję, bo no śmieszne to było, <laughs> kurde. Na początku wjazd na przeciwnika, potem jak on się już z niego stoczył, jak on się już zsunął i to jeszcze na plecy trafił, wiecie, zaświecił brzuszkiem, jeszcze pod wodą. Wydawało się, że sytuacja absolutnie nie do uratowania i nagle się odwrócił na gąsienicę, w ostatnich sekundach wyjechał spod wody. Niesłychane rzeczy. Ja czegoś takiego w grze jeszcze do tej pory nie widziałem, a troszeczkę w tytuł gram, sporo w nim czasu spędziłem. Zdarzały się już dziwne akcje, gdzie widziałem latające togi, które spotują, ewentualnie mausy, które także lądują brzuchem do góry, no ale czegoś takiego jeszcze nie było. Na razie ode mnie to tyle. Piszcie, czy polecacie dzisiaj Churchilla 3, czy też może nie do końca. Mam nadzieję, że klip Wam się jakkolwiek podobał. Widzimy się w przyszłości na moim skromnym kanale w podobnych i innych klipach filmowych. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o łapkach, one zawsze pomagają w rozwoju kanału, a jak coś, link do Patronite'a w opisie. Hej ludziska, cześć!